Witam serdecznie. Tak jak tutaj widać, dzisiaj będę obsadzał te płyty ogrodzeniowe pod jagodę kamczacką. Myślę, że tyle tutaj w zupełności czterem krzakom wystarczy. No tak jak widać, nie mam zbytnio miejsca, gdzie by można było się pobawić większą ilość krzaków, ale tak na smaka cztery krzaki myślę, że spokojnie wystarczy. Zważywszy na to, że tutaj sobie wybrałem takie krzaki, które naprawdę są plenne, mają duże owoce. Odmiana rosyjska, odmiany kanadyjskie. Tutaj mi szkółkarze doradzili. Co prawda krzaki może nie są za urodziwe, ale tutaj, jeżeli zastosujemy dobrą ziemię, będziemy podlewać, tutaj nam jagoda kamczacka bardzo szybko urośnie. Ja tu mam cztery odmiany. Odmianę indygo, odmianę Juganę, Aurorę i Vostorg. Są to stare odmiany, bardzo popularne tutaj głównie pod kątem plantacji takich większych, ale w przypadku domowych upraw też tu się to sprawdzi. Owoce mają być duże, fajne, smaczne. Także zabieram się za pracę. Obetniemy tą darń, wkopiemy niżej te płyty ogrodzeniowe, wybierzemy w środku ziemię, zastosujemy tutaj torf odkwaszony i ziemię carbohort. W razie zabieramy się za plantowanie. Zarys mamy zrobiony, teraz tylko wyplantujemy, wywieziemy tą darń. Akurat zostawimy później na grządkę podniesioną. No i grobowiec wstępnie mamy przygotowany. Teraz pogłębimy otwór. Pomalutku działamy. Już jedna strona jest obłożona. No najgorszą pracę mamy za sobą. Teraz tylko pogłębimy tutaj otwór. Ziemia tutaj okazała się bardzo fatalna, złej jakości. Piach, ił, glina. Także dlatego wykopałem tutaj taką jamę. Można powiedzieć, że mały, mały grobowiec. Uzupełnimy taką troszkę lepszą ziemią przekopaną z gnojem, a już tutaj taką ziemią właściwą będzie torf odkwaszony, wymieszany z carbohortem i na górę możemy oczywiście uzupełnić jakąś korą, tak żeby nam tutaj ta ziemia tak nie szybko nie wysychała. I tak jak wspominałem, na sam dół wrzuciłem ziemię taką przekop. Teraz na, na tą warstwę wrzucimy taką ziemię. Tutaj mam spod dżownic z produkcji tutaj robaków dla rybaków. Jest tutaj multum dżownic. Także tutaj na sam dół, na warstwę możemy taką ziemię spokojnie użyć. Tutaj nam to wszystko fajnie użyźni. Troszkę nam podniesie P H ziemi, tak jak wspominałem. Tutaj tego carbohorta zamówiłem sobie w P H cztery i pół. Tak żeby tutaj pod jagodę kamczacką trochę podnieść, zastosujemy, tak jak mówiłem, torf odkwaszony, który ma tam sześć, sześć i pół. Jagoda kamczacka najlepiej sobie właśnie rośnie w takim P H około sześciu. Tak żeby tutaj troszeczkę podnieść, jak się wymiesza torf z tym carbohortem, to wyjdzie pewnie z pięć z hakiem. Teraz tutaj wrzucimy jeszcze tą ziemię spod dżownic. Tutaj jest, są odpadki takie organiczne, także nam też P H ziemi podniesie, także myślę około sześciu będzie w sam raz.
Może Ci się wydawać, że tu jest trochę mało miejsca na system korzeniowy dla jagody. W zastosowaniu tutaj tego podłoża z węgla brunatnego. Tutaj jest to podłoże, które bardzo wolno się rozkłada. Jeszcze przy tam dwu-, trzykrotnym podlewaniu w ciągu roku takim karbohumikiem, tym czarnym złotem, tutaj mamy dostęp jeszcze szybszy do tych kwasów humusowych, humikowych. Także tutaj podłoże, myślę, będzie mega zastosowane do jagody kamczackiej. Zobaczymy to w przyszłych latach, jak to będzie się sprawowało. Wymieszamy z torfem, tak żeby delikatnie jeszcze troszkę odkwasić. Przemieszamy tutaj z tą czarną ziemią z dżownic. No, na taki otwór użyłem jakieś dwieście litrów torfu odkwaszonego, około stu pięćdziesięciu litrów takiej ziemi spod dżownic. Oczywiście jak nie mamy takiej ziemi, to możemy użyć sam torf, ewentualnie taki torf wymieszać z naszą ziemią z ogródka, czy jakąś inną wykopaną. Na to my się wrzucę dwie taczki combo horta. Wszystko wymieszamy, wsadzimy, zalejemy dobrze wodą i jagodę mamy już gotową. Dwie taczki carbohorta mamy wsypane. Teraz wszystko delikatnie ubijemy, wsadzimy naszą jagodę, jeszcze podsypiemy carbohortem, zalejemy wszystko bardzo dobrze wodą. Możemy to wszystko przykryć jakąś korą. No teraz najprzyjemniejsza część, czyli sadzenie. Tak jak mówiłem, ja tutaj mam Aurorę, Indygo, Juganę i Vostorg. Najbardziej popularne odmiany jagody kamczackiej, takie typowo pod plantacje, owoce duże, smaczne. No i sadzenie mamy zakończone. Teraz mocno wszystko zalejemy wodą. Jak nam ziemia siądzie, uzupełnimy jeszcze wszystko carbohortem, ładnie wyrównamy. Czekamy na efekty w okresie letnim, jak to wszystko będzie bujało. Musimy mocno te podłoże napoić. Ono ma bardzo dobrą akumulację wody. Nie idzie tej ziemi tutaj przelać. Teraz mamy wiosnę, dosyć że zimną, to jeszcze suchą. Także zastosowanie takiej ziemi bardzo dobrze się tutaj sprawdzi. Przy zastosowaniu odpowiedniej właśnie mieszanki ziemi, ta ziemia jest uniwersalna do każdego typu roślin, czy to kwaśnolubnych, czy to niekwaśnolubnych. Poczekamy chwilę, uzupełnimy jeszcze raz wodą, poczekamy i znowu jeszcze raz zasypiemy górną warstwę i mamy wszystko już gotowe.